Moja Oleśnica.pl. Jak spędzają Panie święta Bożego Narodzenia w tym roku?
Dobrze.
Tak po prostu dobrze.
Tak po prostu dobrze. No. Przyjechałam z Anglii właśnie ostatnim samolotem i spędzamy dobrze.
Nie przywiozła Pani żadnej nowej mutacji do Polski?
Nie, nie, właśnie to było dziwne, że do 12 byśmy nie przywieźli, a po 12 byśmy już przywieźli, nie? Ale właśnie brat też jechał teraz z Anglii i w końcu się dostał na prom dzisiaj rano o 8. Bo czekał 2 dni, 2 dni czekał, no nie? Bo vanem jechał, czekał, no i w końcu mu się udało wjechać dzisiaj na prom, no i już jedzie.
Najpierw urodziny chłopaka, potem urodziny swojej, a potem pewnie ze znajomymi, nie? Jak już się <laughs> rodzina obskoczy. Ale generalnie na miejscu, nie? Raczej.
A prezenty już są kupione, czy jeszcze nie?
Pewnie, że tak. W tym roku wyjątkowo nie na ostatnią chwilę, także chyba dorastam, nie?
Pierwsze chyba takie święta w nowoczesnej Europie i Polsce.
Takie smutne.
Takie smutne, pomijam wojny wszystkie. Ale w czasach pokojowych tego nie było już.
No, staramy się, żeby się nie różnił. <laughs> Jak najbardziej. No nie, no na pewno te ograniczenia, najmniejsze grono rodzinne. A tak poza tym wszystko po staremu.
W domu z dziećmi, z wnukami, uroczyście.
Ale te święta będą chyba się trochę różniły od tych zeszłorocznych, czy niekoniecznie?
Pójdę do kościoła i będzie bez zmian.
Prezenty skromne, bo skromne, ale mam.
A jakie, jeśli pani może zdradzić? Proszę się nie obawiać, puścimy to po Wigilii.
Po Wigilii. <laughs> Dla syna i synowej komplet pościeli, a dla dzieci no oczywiście zabawki.
Tak, już można powiedzieć, że Chińczycy mnie wsparli w tej kwestii.
Wesoło.
Wesoło, to znaczy?
To znaczy no, z rodziną, świątecznie, z córką, z mężem, z sąsiadami też życzymy sobie życzeń, składamy sobie życzenia i tak.
A jakoś bardzo będą różniły się te święta od na przykład zeszłorocznych?
No na pewno, bo spędzamy je w domu. Nie wyjeżdżamy, spędzamy je w domu z rodziną, w otoczeniu. No męża i córki nie ma. W tym roku nie spotykamy się za bardzo.
Dzień dobry, wesołych świąt. Jak pani spędza święta?
W gronie rodzinnym oczywiście.
A czego by pani życzyła sobie oraz mieszkańcom?
Przede wszystkim zdrowia. Zdrowia, zdrowia w dzisiejszych czasach to jest najważniejsze.
No na pewno cała rodzina nie przyjedzie. No. I to tyle.
A czego by pani życzyły sobie oraz oleśniczanom z okazji świąt?
No na pewno wszystkiego najlepszego, zdrówka, szczęścia i pomyślności, żeby ten 2021 był lepszy.
I żeby w końcu ten COVID już w końcu odeszedł z naszego kraju najlepiej.
Czegoś będzie pani brakowało w trakcie tegorocznych świąt Bożego Narodzenia?
No myślę, że najbliższej rodziny, bo spędzamy w najbliższym gronie mąż i dziecko.
Życzę wszystkim mieszkańcom spokoju, radosnych, spokojnych świąt Bożego Narodzenia, no i szczęśliwego Nowego Roku.
Dziękuję, a jeszcze tak widzę, że pan na ostatnią chwilę ostatnie rzeczy kupuje.
Tak, to ostatnie rzeczy są.
Rozumiem.
Jemioła i troszeczkę kapusty.
Obawiam się, boję się jechać pociągiem po prostu. Te jedyne święta spędzam w Oleśnicy sama.
A czego pani będzie brakowało w takim razie w trakcie tegorocznych świąt Bożego Narodzenia?
Rodziny, spokoju, No i takiej radości, bo jej nie ma, niestety nie ma.
Te najważniejsze były zdrowe. No i wszystkiego trzeba sobie życzyć, żeby było ku lepszemu, żeby się to wszystko skończyło.
I żeby Śląsk cały czas wygrywał.
I żeby Śląsk cały czas wygrywał i zdobył mistrza Polski.
Za to trzymamy kciuki.
I za to trzymamy kciuki.
MojaOlesnica.pl.